Jestem alkoholikiem, no i mam Wiesiek, to nie był pająk, to był konik jakiś.
Nie,
Ja miałem go ochotę zdeptać, ale tak go pyrgałem, pyrgałem, aż go Sławek wyniósł. Powiem wam tak, no dla mnie bardzo, bardzo ciekawe to było. I tak od razu mówię, no ale mówię, jaki jest tego sens? Mówię, co to będzie. No to oczywiście szukanie swego, to mówię, to tak naprawdę to powinna być na przykład historia tej grupy, kto ją założył, kto tu w ogóle do Legionowa wprowadził i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale później mówię, to jest tak naprawdę szukanie swego, nie? No bo ja, bo ja, bo ja. I nagle doszło mi, że w tej historii, tutaj Marek nie mówił tego wątku właśnie z tym Clarensem, no później tam się później wojna zaczęła, kto, no bo ja, bo ja pierwszy, bo ja drugi, bo ja trzeci, bo ja czwarty. <clears throat> Ale ja wam powiem, że mówienie o tej historii jest dobrze, że ona jest spisana, nie? W Anonimowi Alkoholicy wkraczają w dojrzałość i tam nie jest o tym głupim Jasiu, czy tam coś, tam jest o tym, że Bill mu polał dwie ostatnie lufy, żeby on nie wyszedł z domu, nie? Żeby mógł operować. Nie? To jest takich wiele takich niuansów i tu zaczyna się nieciekawe. Na przykład, że w Irlandii, i tak naprawdę pierwszy abstynent był w Irlandii, był to ten Matt. I on jest, Irlandia chyba była drugim krajem, w której AA weszło. Później dopiero była Anglia, no nie? I powiem wam, że mnie się wydaje, że to powinno być właśnie tak jak nie jednomyślność powinna być, nie jednomyślność. Każdy, ja uważam, jestem zwolennikiem, że każdy może myśleć, co uważa, nie? Ale natomiast jednomyślność <laughs> powinna być co do tej historii, nie? Żeby to nie było tak, że ja już znowu słyszałem, że w grupach oksfordzkich drugi krok i czytałem je, skąd to było, jak to było. Drugi krok brzmiał tak. Uwierzyliśmy, że Jezus Chrystus może przywrócić nam zdrowie i koniec. Nie? I że to później, że to ten Jezus Chrystus nie pasował i tak dalej, i tak dalej. Także wydaje mi się, że ta historia, tak jak tutaj Marek Ruszył ten temat, no ona powinna być taka, no żeby jej nie zmieniać, nie? Tak jak tej właśnie tej historii w tym hotelu Mayflower. Ja też tam byłem w tym miejscu, tego hotelu już nie ma. No i tam coś, jak ja byłem w 2007 roku, to tam był pusty plac i coś tam mieli budować na tym. Już był to hotel wyburzony, ale tam przy tym momencie, jak on podchodził do tej budki i w Akron sprzedają właśnie tą budkę telefoniczną, tą taką starą, tą amerykańską, z tą słuchawką i tym. On mówią, że tam się spotykało działanie właśnie, bo musiał podejść, wrzucić 2 centy, czyli zapłacić, no nie? Żeby siebie ratować i przy okazji uratował też tego pierwszego jednego tam, tutaj też nie wiadomo ilu on tam w tym Nowym Jorku nie piło. Nie mówią, że 60, mówią, że 99 i oni dalej pili, ale setnym był doktor Bob, no nie? Później to poszło, że tak było z Felkiem, że Felek usłyszał w Poznaniu, że alkoholicy mówią, że 99, Woron tak powiedział, 99 idzie pić, a Felek mówi, to ja będę tym jednym, który się nie napije. Nie? Także wydaje mi się, że bardzo dobrze, że takie coś jest ruszone, bo ta historia jest naprawdę bardzo ciekawa i nie, właśnie to, co powiedział tutaj Artur, te AWA, ja pamiętam, jak ja to pierwszy raz wszedłem na jakimś tam internecie na to, to mnie aż tak zmroziło, nie? Mówię, co to za sekta, nie? I tak dalej. Później zadzwoniłem od razu do Marka, a Marek mówi, wiesz, jak to komuś pomaga, no to niech jadą z tym, no ale dobrze by było właśnie, żeby było wiadomo skąd my jesteśmy, nie? Jak to się mówi, tak jak ja robię, nie? Jak ja przekazuję program, mam wielką księgę, to tak, moim sponsorem był Marek, Marka sponsorem był Michał, Michała sponsorem był Mirek, a Mirka sponsorem był Adam. A Adama nie ma już we wspólnocie i przywiózł to z Anglii. I tak mam zapisane. I to jest moja historia. I uważam, że tak każdy powinien mieć taką właśnie, szukać tej swojej historii. Dziękuję bardzo. Bardzo Ci, Marek, dziękuję za to spotkanie.
Dzięki. Proszę.